Witam, dziś robimy sobie ekspresowy kurczak z ryżem. Oliwa, seler naciowy, dwie łodygi, jedna mała cebula, jedna papryczka chili i jedna czerwona papryka. Podsmażamy. Do, po chwili dodaję kurczaka. To jest jedna półka piersi pokrojona w kostkę. Dodaję pół łyżeczki soli, z tego względu, że będzie ryż, który wciągnie nam sól. Łyżeczkę przyprawy kebab gyros, łyżeczkę słodkiej papryki, pieprz i smażymy, żeby kurczak stracił swoją surowość. Dodajemy szklankę wypłukanego dobrze ryżu, mieszamy razem. Zalewamy dwoma szklankami wody. Doprowadzamy do wrzenia. Zaczęło się gotować. Mieszamy od dna, żeby ryż nie był poprzyklejany nigdzie. Kładziemy pokrywkę. Zmniejszamy gaz na minimum i gotujemy tak długo, aż ciecz nam odparuje. Będzie to parę minutek. Jak widać, woda mi odparowała. Teraz wyłączę gaz. Przykrywam ręcznikiem kuchennym i po piętnastu minutach danie mamy gotowe. Teraz piętnaście minut czekamy, gaz jest wyłączony. Po piętnastu minutach nasze danie tak wygląda. Pachnie przepięknie. Teraz sprawdzę, jak smakuje. Mm, smakuje wybornie, naprawdę. Tak parę minut będzie cały taki garnek jedzenia. Gorąco polecam ten przepis. Zachęcam do oglądania innych moich przepisów i próbowania ich, bo są naprawdę bardzo dobre. Nowych widzów proszę o subskrypcję, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia przy następnym przepisie. I przypominam, co jakiś czas teraz będę wypuszczał jakiś filmik na święta, więc oglądajcie mój kanał. Do zobaczenia.